O dzień dobry, jakby to pewien znany i szanowany człowiek powiedział. Jako że na YouTubie jest same gówno co do poradników, bo każdy pisze kod i nigdy go nie tłumaczy, to postanowiłem nagrać coś swojego. Ja się jak zwykle będę jąkał i będę łapał lagi mózgu, ale postaram się cokolwiek wytłumaczyć i mam nadzieję, że coś z tego zrozumiecie. Od razu mówię, że do skryptowania w MTA na pewno albo będzie potrzebna umiejętność korzystania z translatora, albo potrzebna będzie znajomość języka angielskiego. Oczywiście niepotrzebny jest nam żaden serwer project czy inne gówno, żeby postawić swój serwer, na którym będziemy pisać. Ten serwer mamy od razu wbudowany w MTA i można go zainstalować przy instalacji MTA, on się instaluje automatycznie. Więc jeśli nie zaznaczyliście serwera, to klikając prawym na ikonę MTA będziecie mieli opcję otwórz lokalizację pliku i tu w głównym folderze MTA będziecie mieli folder serwer. Serwer zawiera plik wykonywalny. Od razu sobie włączymy, żeby wygenerować nam podstawowe pliki i go zamkniemy, jak będziemy mieli type help for a list of commands. I od samych podstaw zaczniemy. Na początku musimy sobie nadać admina. Potrzebny nam będzie program Notepad++ albo Visual Code. To są chyba dwa najczęściej używane programy do pisania w MTA. Visual Code ma od razu składnię, podpowiada nam nazwy funkcji i jak funkcja wygląda, gdzie powinniśmy dać argumenty, jakie. Ale tym się zajmiemy później, bo to aż takie podstawy nie są. Najpierw zaczniemy od całkowitych podstaw. Jak już włączyliśmy serwer, mamy folder, mamy plik ACL XML, który jest w języku XML-a, jak sama nazwa mówi. I mamy tutaj wszelkie uprawnienia. To wygląda jak HTML. I tutaj XML-a nie będę tłumaczył, bo tego użyje się prawdopodobnie raz w życiu, czyli przy nadawaniu sobie administratora. Żeby dać sobie administratora, kopiujemy linijkę object name user Z grupy Everyone, to jest dana grupa o nazwie Everyone. Tu jest zagłębienie i to służy do czytelności kodu. Gdyby wszystko było na jednym poziomie, czyli dajmy sobie Shift Tab, bo tak w Notepadzie++ się cofa tabulatory, to się staje praktycznie nieczytelne. Po to się używa tabulatorów, żeby było od razu jasne, co jest w jakim ifie, co jest w jakim sprawdzeniu, ale tym się zajmiemy później. Najpierw nadajmy sobie administratora, żebyśmy mogli sprawdzać błędy, żebyśmy mogli resetować zasoby. Czyli kopiujemy z grupy everyone user gwiazdka linijkę. Zjeżdżamy do grupy admin i wkleimy tu sobie, zamieniając gwiazdkę na swój nick. Ja sobie dam MrDadosz, tak jak mam wszędzie. I to będzie konto administratorskie, po którego zalogowaniu się na nie będziemy mieli dostęp do wszystkiego. Kopiujemy tą linijkę też do grupy console. Bo szczerze mówiąc, to nie wiem, jakie uprawnienia mają dane grupy do RPC. Zapisujemy Ctrl S i włączamy swój serwer. Teraz trzeba będzie stworzyć konto administracyjne, bo tamto to było tylko przypisanie uprawnień do konta, które jeszcze nie istnieje. Do tego służy komenda add account w helpie, a zapewne ją tutaj gdzieś znajdziemy. Jest add account, add account. I następnie wpisujemy nick konta i hasło, które będziemy mieli do logowania się na dane konto administratorskie poprzez ukośnik login. Klikamy Enter, aby utworzyło nam konto i mamy konsola dodała konto MrDadosz. I żeby połączyć się na swój serwer, wchodzimy w MTA, szybkie łączenie i w lokalnych od razu powinno nam się pokazać. Nasz adres lokalny to jest zawsze 127.0.0.1. To jest zawsze nasz komputer. Możemy kliknąć połącz i podłączymy się do serwera. Od razu taka przydatna rzecz to jest zmiana FPS-ów, bo domyślnie jest 36 FPS-ów, co za ładnie nie wygląda, bo każdy ma monitor 60 Hz albo powyżej, czyli może wyświetlać 60 klatek, a jest wyświetlane 36. Wyjdziemy sobie, wyłączymy serwer i zmienimy to od razu sobie w konfigu serwera.
Szukamy Ctrl F, czyli wyszukiwanie. Wpisujemy FPS. Tutaj mamy ograniczenie limitu klatek przez serwer. Możemy sobie wpisać od 25 do 100. Taka optymalna wartość to 60, bo większość osób ma właśnie taki monitor. I zapomniałem uwzględnić we filmie, po co w ogóle jest ten MTA server conf. Jest to w XML-u. Pomiędzy znakami tymi a tymi kod nie jest traktowany jako kod, to jest komentarz. I tu mamy wszystko opisane po angielsku, co jest czym. To jest w XML-u napisane. Tutaj możemy ustawić takie rzeczy jak nazwę serwera, jak adres e-mail właściciela serwera, port serwera. I na samym dole mamy coś takiego jeszcze jak zasoby. To są zasoby, które będą włączały się przy starcie serwera. Startup równa się 1. 1, czyli true, czyli prawda, czyli startup. Uruchamianie równa się prawda, czyli zasób ma włączać się podczas startu. Można tu go wyłączyć, na przykład wpisując 0 albo usuwając całkiem linijkę. I zasoby ładują się po kolei, tak jak są w kolejności ustawione. Czyli najpierw włącza się admin, później default stats, help manager. I to jest bardzo przydatna informacja, bo czasami jak zasób odwołuje się do zasobu przy starcie serwera, może być taki problem, że na przykład default stats chce się odwołać do help managera, ale help manager jest poniżej, czyli włącza się później i będzie zasób default stats sypał błędy, że nie może się podłączyć do tego zasobu, bo zasób nie jest włączony. Teraz po włączeniu serwera, serwer nam, jak widać, się uruchomił, możemy na niego wejść. Od razu będzie płynniej, kamera już jest płynna. Dobrze. Możemy się póki co z niego rozłączyć do poradnika. Wyłączę go. I wejdziemy sobie na przeglądarkę. Główna strona, z której będziemy korzystać, to oczywiście wiki MTA. Można sobie wejść na to, wpisując mtasa wiki. Mamy stronę. I tu będzie nam wszystko przydatne. Tu mamy funkcję po stronie klienta, z czego zaraz wyjaśnię, czym się różni klient a serwer. Mamy funkcję klienta, mamy eventy klienta, mamy funkcję serwera, mamy eventy serwera Mamy funkcje, które są po obu stronach, czyli są i po stronie klienta, i po stronie serwera. I mamy useful functions, przydatne funkcje, które żeby użyć, musimy sobie skopiować do kodu. Czyli kopiujemy sobie to i mamy nową funkcję ACL group clone, czyli na przykład klonowanie grup w ACL-u. I to będzie strona, z której będziemy praktycznie ciągle korzystać. Mamy też coś takiego jak drzewo elementów. I to będzie nam potrzebne do eventów. Obecnie sobie wyjdziemy z drzewa elementów i stworzymy sobie pierwszy skrypt. Skrypty znajdują się w mods, deathmatch, resources. To będą nasze wszystkie skrypty. Foldery z nawiasami to są podfoldery. Jeśli nie mamy kwadratowego nawiasu i będziemy mieli wewnątrz jeszcze kolejny folder, to MTA nam go nie wykryje. Żeby sobie zrobić podfolder, żeby na przykład mieć skrypty Dadosza przykładowo. Żeby sobie katalogować dane skrypty do danego folderu, że na przykład dany skrypt dotyczy pojazdów, to sobie robimy folder kwadratowy nawias, pojazdy, kwadratowy nawias. I wewnątrz tego podfolderu stworzymy sobie na przykład testowy zasób. Na jego przykładzie pokażę, czym różni się serwer, a czym różni się klient. I dlaczego nie powinniśmy robić wszystkich zasobów po stronie klienta, a wykorzystywać do tego serwer. Dobrze, żeby skrypt ładował nam, żeby skrypt w ogóle nam się załadował, potrzebujemy pliku meta.xml. Musimy też zmienić rozszerzenie pliku. Tu musi być plik XML. We właściwościach nie może być napisane txt. Od razu sobie wejdziemy w widok i tutaj zaznaczymy rozszerzenia nazw plików i wtedy będziemy wiedzieli, czy plik jest na pewno poprawny. Nie będziemy mieli na przykład meta.xml.txt, bo tak domyślnie tworzy Windows pliki jako nowy notatnik, dokument tekstowy. Zmieniamy sobie na meta.xml. Otwieramy sobie plik notatnikiem, notepadem++. Składnie bierzemy, automatycznie się zaznaczyło jako XML.
I cała zawartość mety musi być w tagu meta, zakończone tagiem meta. Wewnątrz, dla czytelności kodu, dajemy sobie tabulator i wewnątrz tabulatora i wewnątrz znacznika wchodzimy sobie na wiki MTA, wpisujemy meta XML mtasa. Mamy tu wszystkie tagi, których możemy użyć, które będą traktowane przez MTA jako poprawne i będzie MTA je czytało. Kod leci od góry do dołu, więc najpierw załadują się pliki, które są wyżej, a następnie te, które są niżej. I ma to znaczenie, jeśli używamy zmiennych globalnych, które też oczywiście później wyjaśnię, co to jest i dlaczego się to używa i jak. Ok, żeby skrypt nam się załadował, musimy wpisać skrypt. Żeby ustalić jego ścieżkę, wpisujemy src równa się nawias i wewnątrz wpisujemy nazwę swojego pliku. Czyli ja przykładowo stworzę dwa pliki, skrypt po stronie serwera i skrypt po stronie klienta. Skrypt po stronie serwera nazwę skrypt s.lua i stworzę sobie skrypt c lua, C od klient, S od serwer. I tutaj podajemy ścieżkę wewnątrz folderu, czyli skrypt podłoga s.lua. I musimy określić jego typ, czy jest to klient, serwer, czy oba. Czyli będzie się wykonywał naraz i tu, i tu, ale osobno. Będzie traktowany przez MTA tak, jakby się wpisało mu klient i serwer. Czyli wpisujemy type server. Kopiujemy sobie linijkę Ctrl D. Kopiuje nam się niżej. Wpisujemy skrypt C, typ klient. I w starej wersji XML-a musieliśmy wpisywać skrypt. Tak, i to jest to samo, co ta linijka niżej. To oznacza to samo. Więc żeby mieć jak najmniej linijek, żeby to wyglądało jak najschludniej, nie wpisujemy kolejnego skrypt, tylko zakończamy go sobie wewnątrz tagu. Dobrze, i to będzie nam, jedynie to nam będzie potrzebne, żeby włączyć dwa skrypty. Skrypt po stronie serwera i skrypt po stronie klienta.
Teraz włączę wirtualną maszynę i pokażę, czym się różni klient, a czym się różni serwer. Napisałem w tym czasie bardzo prosty kod, który tworzy jeden samochód Infernusa po stronie serwera, a drugi samochód Mananę po stronie klienta. I na pierwszy rzut oka pojazdy są takie same, stoją w tym samym miejscu, czyli jeszcze raz sprawdźmy. Z pamięci Manana ma ID 410. Manana jest po stronie klienta, Infernus jest po stronie serwera. Teoretycznie wygląda to na ten sam samochód. Mogę go przepchnąć. Został przepchnięty. Tego też mogę przepchnąć po stronie serwera. Na obu grach wyglądają auta na takie same. Ale w przypadku klienta te auta są całkiem innymi samochodami. Tepnijmy się jednym graczem na jakieś dalekie miejsce, żebym nie widział z tej postaci tego samochodu i w tym momencie go przepchnę. Infernusa po stronie serwera przepchnę pod bramkę, a Mananę przepchnę gdziekolwiek. Niech stoi pod garażem. Teraz wchodząc do gry, teleportuję się z powrotem w to samo miejsce. I widzimy Manana, która jest po stronie klienta. Jeśli byliśmy za daleko, jest całkiem w innym miejscu. Skrypty po stronie klienta działają osobno, a po stronie serwera samochód stoi w tym samym miejscu. Skrypty po stronie klienta działają też bez połączenia z internetem, czyli jak ktoś odłączy sobie kabel od komputera, to i tak skrypt będzie działał, co może powodować bugi. Oczywiście klient będzie nam potrzebny, żeby tworzyć GUI przykładowo, czyli ten interfejs cały graficzny, bo po stronie serwera nie da się tego zrobić, ale klientowi nigdy nie należy ufać. Należy wszystko sprawdzać, co się dostaje od strony klienta.
I to jest przykład. Serwer jest tak jakby drugą grą odpaloną, czyli naszą konsolką. Ma też swoje FPS-y tak jak gra. I on synchronizuje wszystkie działania pomiędzy klientami. Skrypty po stronie klienta działają sobie całkiem niezależnie od siebie. Przygotowałem też skrypt bardzo prosty, który pokażę na czacie losową liczbę wygenerowaną przez serwer, skrypt po stronie serwera i osobną i liczbę wygenerowaną przez klienta, czyli przez komputer gracza. Zresetujemy sobie skrypt. Restart testowy zasób. I tak, serwer wygenerował liczbę 31 i to zawsze będzie synchronizowane pomiędzy graczami. To się pokaże obu graczom, a losowa liczba po stronie klienta jest niezależna. Cały zasób działa osobno, czyli wygeneruje inną liczbę niż graczowi drugiemu. I jak widzimy, wygenerowało po stronie klienta 91 dla jednego gracza, a po stronie klienta dla drugiego gracza wygenerowało 18. I żeby film nie był za długi, to skryptowanie zaczniemy sobie w kolejnym odcinku, wyjaśniając wszystko po kolei.